czwartego maja, piękna słoneczna pogoda, zresztą jak y, ostatnie dni również były bardzo, bardzo ładne i słoneczne. No i słuchajcie, to już mamy tutaj te pięć paneli, nie? No i ta instalacja nam się praktycznie każdego dnia ostatnio wyłącza, dlatego że bez problemu dobija do osiemdziesięciu stopni. Przy czterech panelach no ciężko miała do osiemdziesięciu, tych dni takich w ciągu roku nie było dużo, kiedy do osiemdziesięciu stopni dobijało, natomiast przy pięciu panelach widać, że tej mocy jest więcej i dobija, nie? Do osiemdziesięciu stopni na dole zasobnika, bo tam jest umieszczony czujnik od regulatora. E, mamy godzinę trzynastą czterdzieści trzy. E, produkcja dzisiaj to jest sześć przecinek prawie siedem kilowatogodziny. E, no i tak nam to teraz będzie pewnie skakać, będzie się włączać i wyłączać co chwilę, no bo wiecie, nie? Jeżeli spadnie, o właśnie w tym momencie nam się załączyło, spadło poniżej osiemdziesięciu stopni. Także tak nam to będzie dzisiaj wariować.